Przejdziemy od razu do pytań. Panie Zbigniewie, pytanie numer jeden.
Ej, ojejku, to może najpierw tak z grubej rury, że tak powiem. I pierwsze pytanie to będzie, jak często słuchasz toruńskiego radia?
Pytanie kierujemy do pani numer, z numerem dwa.
A ja to tak pod wieczór, bo najpierw to muszę łoborę oprzątnąć.
A pani, pani Genowefo?
A ja to dwadzieścia cztery na dobę słucham cały czas, nawet teraz tu jednym uchem pani słucham, a w drugim mi tu z antenki odbieram.
A co na to pani Pęcisława?
A jakie było pytanie?
Panie Zbigniewie?
Nie, nie, dobrze, to już poczekaj.
Bounce, baby, bounce, baby, bounce, baby, bounce, bounce. When I come through, hit y'all with the one, two. Break y'all suckers, got y'all suckers don't even know what to do. Break full, make all of y'all people wanna come to. Feel the force of my shit sticking like it was kung fu. Blast through, don't these corny niggas harass you.
See me with your attitude, I got the mind to walk away. I really don't like your arrogance or your policies. You're ninety-nine percent an embarrassment of just one quality. I don't mind it when you bring out the best in me.
Spełniaj swoje pasje, daj dowód własnych sił, byś jak człowiek godnie żył, a nie w tym życiu gnił. Z głośników masz mnie wsparcie, z tobą jest mój dół. Nie ma mowy o upadku, przemyślany każdy ruch. Podejmij te ryzyko i patrz pewnie w przód. Ten przekaz jest dla ciebie i Ola, jedziesz. Ślub, ej!
Twoje życie w twoich rękach jest, więc nie bój się, bo możesz mieć, co tylko, tylko
Jest, jest.
Tak, przejdźmy do licytacji. Pierwszą licytację przeprowadzi pan dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Lidzbarku, pan Zbigniew Śliwka. I będzie to plakat Cezarego Pazury z autografem.
Może przedstawię. Dwa tygodnie temu był u nas Cezary Pazura na swoim recitalu. Jest tu podpis jego i powiedział, że dla Martusi przekaże plakat z podpisem. sto złotych po raz drugi. sto złotych po raz drugi, sto złotych po raz drugi. Kochani, za dobre serce. sto złotych po raz trzeci. Wielkie brawa! Wielkie brawa!
Zapraszamy na scenę dziewczęta z obrazem namalowanym przez Monikę Pergą, uczennicę y, pierwszego liceum ogólnokształcącego w Działdowie. Y, cena wywoławcza pięćdziesiąt złotych.
Albo
Więc sto złotych po raz trzeci.
Po raz trzeci sprzedany panu przy głośniku.
Sprzedany.
Wielkie brawa!
Gratulujemy.
Dla Państwa przywieźliśmy od nas skórzatnika misia, takiego bardzo sentymentalnego misia, gdyż wygraliśmy go na pierwszym festiwalu, w którym występowaliśmy kabaretowym Hi Ha Ha, na którym zajęliśmy właśnie nagrodę publiczności i chcemy go ofiarować dzisiaj właśnie Marcie.
Ty już się tam nie chwal, jo?
Tak.
Zbijać, no dobra, to się zbijam. No to dwieście złotych po raz trzeci sprzedany. Pani może tutaj sobie przyjść, podpisać.
Brawo dla pani.